Stade Louis w Latonii, Anderlecht Latonia podejmuje Real Metropoli. Witam Państwa serdecznie. Jakieś niecałe chyba dziesięć minut temu wróciłem z Mouniko. No i zdążyłem na stanowisko komentatorskie, żeby dla Państwa skomentować to spotkanie. Godzina siedemnasta. Jeszcze jest nawet jasno w Karmali. No, w, na tym pięknym stadionie. I teraz Olic jest praktycznie sam na sam z Korkmazem. Czy strzeli bramkę? Olic! Nie, nie ma bramki. Jeszcze Chaduri! I gol! Arjen Robben! jeden zero dla Anderlechtu. Jednak cy Cybersport się nie sprawdził. Anderlecht sensacyjnie prowadzi z Realem jeden zero. Co tam się stało, że Roman akurat doskoczył do tej piłki? Wydawało się, że e, wszystko oddali Hamilton. Zobaczmy to jeszcze raz. No, no oddali wszystko Hamilton, ale no dalej to już nie wrócił Sergio Ramos. Chaduri, Chaduri, ładnie zrobił to Chaduri. Ale brakuje mu ciągle doświadczenia, no to doświadczenie ma Hamilton. Robben, Robben, szansa Robben! Słupek i gol! dwa do zera, Arjen Robben, chyba jemu będzie zaliczona ta bramka. Bo tam na końcu się piłka odbiła od yy, od yy, Korkmaza chyba, albo od Chaduriego, nie wiadomo, zobaczymy to jeszcze raz. Ale Real przegrywa dwa do zera, proszę Państwa, to jest wynik, którego się chyba nie spodziewał nikt, ale zobaczmy. No tak, piłka odbija się od Korkmaza. Zobaczymy to teraz na powtórce trzy D. Uderzenie Robbena. Dośrodkowanie, Dangerous, dośrodkowanie. Chaduri, nikt nie poszedł do niego. Chaduri, Chaduri! I gol! Co za fatalny błąd yy, Korkmaza, no i coś nieprawdopodobnego. Katastrofa Realu. trzy do zera. No proszę Państwa, to jest coś niesamowitego. Co wyrabia Scania w tym meczu? Ale co zrobił Korkmaz? Surs! Surs uderzy z daleka! I, aj, ale broni Korkmaz. To naprawdę emocje sięgają, sięgają tutaj zenitu. Naprawdę. Jeszcze Tremulinas, Tremulinas, Wonderball, gol! trzy jeden. Wondermall idzie się ucieszyć z, z kibicami przynajmniej z tej jednej bramki, ale to jest jeszcze nie koniec meczu. W końcu pięćdziesiąta czwarta minuta i tutaj może się jeszcze wszystko, wszystko zdarzyć, naprawdę.
Chociaż nie pamiętam, nie pamiętam takiego meczu, w którym odrobino, odrobiło się aż trzybramkową stratę. Zobaczmy jeszcze raz. Tremolina schodzi do środka. Świetnie podanie do y, Wantermola, no i ten strzał w samo okienko. Ma, jak na pewno będzie, jeżeli wygra nawet, to będzie miał gorszy wyjazd bramkowy! cztery do jednego! Prowadzi Anderlecht Czadur i ten osiemnastolatek gromi Real. W sumie jak i Robben i spółka z Sursem, no w sumie oni wszyscy dobrze grają w dzisiejszym meczu. Zobaczmy jeszcze raz, Surs. No nieprawdopodobna historia. Ładnie Eleron wchodzi w pole karne. Eleron! Będzie szansa, Wantermol gol! Drugi gol w tym meczu Wantermola i to chyba już jest gol honorowy. Że jak tak się, tak się zachowuje Wantermol, to chyba to oznacza tak. Osiemdzie-, chyba osiemdziesiąta minuta w tym meczu. Dwie bramki straty do Anderlechtu. Co może zrobić Real? No te ostatnie dziesięć minut będzie naprawdę bardzo piorunujące. Zobaczmy. Wreszcie indywidualna akcja Lerona, co pokazuje. No, strzał i Wantermol.